This is the Chinese Navy, this is the Chinese Navy, this is the Chinese Terror Sky. Please go away quickly in order to run judgment.
I am a United States military aircraft conducting lawful military activities outside national airspace. I am operating with due regard as required under international law.
Siemanko, z tej strony Mefju i witam was w moim kolejnym filmiku z drogi deaglem do Globala. Taki celownik oczywiście. I co? I dzisiaj se gramy, ale nie będę grał tym Ziwu ukośnik Twist Grip. Hello? Już zmieniłem też awatar. Nie, tu city. O, banana. No pressure, no pressure. Relax, chciałbym coś powiedzieć, ale nie chcę mu przeszkadzać. Relax, deep breath, mniej movementu. <laughs> Widać, że tutaj stres go dojechał za bardzo. Aj, no ale unlucky to było. Bo patrzę ten fiolet gdzie jest, patrzę krok, myślałem, czy to fiolet zrobił, czy nie. Nie. O, za zero. Yeah, to be. That's refrag. One teaspoon. Co tu się dzieje? Need someone on second mid every round, okay? A Lotosek? We can't hear you, Lotosek. Widzicie, widać, że to chodzi, nie? Co? Worki. Co ja mówię? Mogliby się pośpieszyć. Albo od razu iść na A. Oni tutaj robią pomiędzy. Jeden wchodzi.
Long AWP.
Nie. Ten gość zablokował najda. Co za huncwot. Muszę teraz iść tu, gdzie oni się cofnęli. Wkurza mnie to już. Aha, oni jeszcze nie wbili. O jejku. Co oni robią? Ale to było w biegu, nie? Patrzcie, jak oni biegają. Oni się tu kręcą w kółko. Jakie to są dekle. Aj, to jest tak żałosny team, nie? Ja nie chcę tu marudzić przez cały odcinek, ale to, co oni robią, oni są tak clueless. Ja nawet nie wiem, co ja mam powiedzieć, żeby robić. Ja bym musiał instruować cały czas, co robić. A to nie przejdzie po prostu.
Can I have sorry.
Dead. Up close to boiler. No i się kampią wszyscy na rampie. Nie, to jest taki teamek typowo, widzicie, rampa gaming, no nic nie zrobię tu na nich. Pikowanie z boilera, kurde. No i to jest to, no i oni przez całą rundę się kampią, nic nie robią. Co ja mam zrobić sam? Wszystkie granaty dać, execute zrobić, zająć mida, zająć wszystko. Nie zrobię nic. Ale oni są irytujący. Ja zaflaszował mnie. On uciekł czy nie?
Ha! Ha! Oczywiście. Dali smoka. Dali smoka, to jest sukces. Idą w jedno miejsce. I dali se mołotowa przed mordę, żeby nie móc przejść. Co to jest? Nie sprawdzają podstawowego rogu. Zostało 5 sekund, oni nie zdążą zaplantować. Zdążą. Oh. Każda runda tak wygląda, nie? It's unlucky. One more close banana. Jest śmiechowo. No jest tu, jest tu. No i flesza gość mi na mordę daje. Jest tu? Nie żyje, dobra. Kapitan Rex. To jest <laughs> właśnie ich skin. Patrzcie, jak oni się kręcą i nie wiem, co robić tu. O, pięknie, o to mi chodziło. Chciałem smoka dać. Dziękuję. More repeat.
Bicycle. Maybe.
Daj morit. Kill, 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 kurde. No gościu. Maybe corner of side? Good job. Ten Lotosek chyba coś strzelał. Widziałem z dwa razy, jak dawał heady jakieś. No i ma 16 na 9. Nasz może Rodak nas tu ratuje, ale mikro mu nie działa. No i znowu nie ma kontroli mapy. Jezu, tak ciężko jest pójść na drugi mid. Aha. No i to jest to! One T-spawn. Tak ciężko jest, tak ciężko jest, za każdym razem. Nie mogę z tym teamem, nie mogę z tym teamem. Ja potem ginę przez nich, żeby zrobić content, strzelać head, to ja muszę drugi mid patrzeć, czy nie ma skrótów, bo im się nie chce. Side albo piach jest. O, no tu uciekł.
One long, one no library.
Library. On przez smoka? No taki. Co mi flashuje? No. Pit. Oni nawet piachu, nic.
Bro, here's
I ten se na łeb wchodzi. Ten team jest tak, ten team jest tak. I my wygrywamy, to jest akurat najciekawsze. Hity. Hity on from satellite. O, 5 minutes, or maybe 4. No, two library. Flash na mordę. <laughs> Kosę wyciąga. Ten team jest tak żałosny. Maybe city spawn. Yeah.
Sit.
Przeheczony. Po co smoke tak szybko? You don't need to smoke that fast, man. One ups. Nice. One more. Co? Co ja dostałem? Last boiler. No smoke. Kurde no! Jacy oni są głupi. Ale dużo akcji w tym meczu. No jest wspaniale. Ciekawe, czy zrozumiał mój... To jest złe, że ja w ogóle challenge'uję, ale... Znowu nie? Od tego samego gościa. Dziękuję. Dziękuję, że nie zasmokowałeś mida. Jesteś moim ulubionym kolegą. Niedobrze. Bardzo niedobrze. 2 4. It's A.
One is long. Maybe city.
Ale jakby mi to... Oni tak bliziutko celownika byli. Obydwa strzały.
P90 or PUBG.
No, one more mid. Szkoda, że nie mogę tak sobie postrzelać w tym meczu, bo czuję dobrą formę dzisiaj, naprawdę.
Fortnite or PUBG.
Co on gada? To jest ich poziom umysłowy. 40, 90, baby, give. Mam banana. Zgiń. Triple. Low. Good job. Dobra, warta runda, jest 15. Fake normalnie. Fejura zarąbali. Po tym jak jednego z B raszowali. Cóż za zawodnicy. No PM-y, nie, tego Inferno nie mogę grać, nie? No nic na tym A nie dzieje, nie? Nudy, nudy. Good job.
Nice.
Dobra. No git. Ledwo, ale się udało. Dobrze, ten mecz się już skończył. Rangi. No nic specjalnego. Takie podobne. Oni w czterech grali. Czyli co, Lotosek to nie jest Polak, tak?
Jak widzicie, przybyła porażka. Grałem na kaszyku meczyk. Team był spoko, team był git. Ale co ja tu mogę mówić? Jestem bliżej DMG niż Aura w tym momencie. A w enemy jakieś wysokie levele Faceit, 8 levele, wszyscy grali jak globale. Nie było jakichś słabych, no widać po prostu nie jakieś zwykłe globale, tylko takie dobre globale. Takie globale, które nie wyjdą i nie dadzą spraya zwykłego, tylko globa, który ci wyjdzie i da od razu crabwalka w prawą stronę, albo strzeli ci dwa to, dwa to, crabwalka. Nie trafisz takich ludzi z Digla, normalni, dobrzy gracze 5, no nie dało się, chyba dostaliśmy do 8 czy do, nie wiem, 10. Zrobiłem 11 fragów, taki słaby meczyk, że takiego chyba jeszcze nie było, więc nie było czego tutaj pokazywać.
Grenade out. Grenade out. Grenade. Incendiary out. Grenade out. Bingo, bango, bongo, bish, bash, bosh.
Uff, mam dość, serio. Były jakieś tam wysokie levele Faceit, globale. Wszystkich pięciu grali jak dobrzy gracze, nic nie szło zrobić. Kolejny mecz. Aha, zagrałem. I co się okazuje? Że w enemy znowu 9 level Faceit, który jest nasz 35 fragów. Na DMG, nie? Bo ja tu jestem bliżej DMG niż Orzełka teraz. I nie nagrałem tego, nie wiem, jak to zmontuję, pewnie już to wiecie. Forma bardzo dobra, hejdziki dawałem na tym Mirażu dobre, ale... Co on to czuje? <laughs> No i... Widzicie wy to? Widzicie, jaka tu jest forma, jakie tu są heady, to jest ideol, ale ja tu strzelam 10 fragów, bo kurde mi daje jakiś, no chyba, że goś nie dołączy.
No ja gram jak cheater. No i nie dołączy. O, podwójny resp. Kurde, tak miało być pięknie. Ajajajajaj. Co? Aha, dobra, czyli on wszedł. Dobra, może jeszcze wróci.
Fuck, headshot.
Что второй год? You want to join, можешь?
Co on robi? Wystarczy go zwallbangować.
Orange, can you stop playing Deagle, man, please?
I no, zaczyna się, nie? Bo musiałbym strzelić 15 fragów w ciągu tych dwóch rund.
Bro, he have image in Deagle.
Nie potrafią B utrzymać zajętego.
Oh, Deagle fucking
Co ja mogę powiedzieć? Jakoś giga dużo, ale z heady w locie. Po raz kolejny. Po raz kolejny. Tu mają być ludzie, którzy nie potrafią się ruszać. No i nie zajmą mi to. Nie no, nie słuchają się, nic nie chcą robić, co ja im każę, więc to jest GG. Idę się wyrąbać.
Molobi.
What the fuck?
Go short.
Ja naprawdę, ja mam tak dość już, tak dość. Może wam się wydawać, że jestem ztiltowany, naprawdę jestem ciągle skoncentrowany mocno, ale no po prostu nie da się, no jest gówno za gównem się odwala.
Go, go window. Yes.
Smoke City.
I go palace, I go palace.
Throw some flashes, so they molly.
Wait for me to reach palace.
Why the fuck are you flashing, man? Oh my fucking god.
Because they will molly. Co za kurde idioci.
Default or middle, I don't know.
No.
Ja ginę, nie? Z wszystkich. Ticket fire.
Two, triple box, firebox two.
On wie, nie, że ja za paczki przejdę. <laughs> No, kiknijcie mnie. Śmiecie.
Gość za mną biega i mi rzuca kałacha i gra z Glocka, nie? No ja już zmutowanych mam wszystkich. Nie wiem, jak ta seria będzie dalej wyglądała. Naprawdę w tym momencie m0nesy wie oczywiście, nie? m0nesy jest cheaterem. m0nesy ma świeże konto. Jedną grę. 150 pochwał przy świeżym koncie. No skrócili mi o dwie rundy. Kolejny, dziewiąty level Faceit w enemy. Ja nie mogę, no nie mogę, ja z tego meczu mogę w tej chwili wyjść już, to jest bez sensu. Co mecz jest to samo, co mecz dziewiąty, ósmy level, dziewiąty, ósmy level. Dobra, nie wiem, jak to zmontuję, ale reset. Mecze były takie, że hello.
Hello team.
Szkoda gadać, naprawdę.
Hello. Contact.
Dead window.
Nice.
No reportuj mnie, ale i tak mnie zrekcisz i tak to się tak skończy.
Kitchen one back. Two kitchen, but I connect.
Już to wiem, bo co mecz to się tak kończy.
Door.
Nice.
I smoke window, fake mid, you should run, wait ramp and go away, okay? No, ale to jest standardowo, no.
Triple.
Robię taktykę.
Low HP triple.
Powiedziałem wait. Jakby był stack, to by już zginęli.
Jungle.
Con. No i to jest to. Inside con.
Con, right side.
What's up?
Con.
No i throw. Posłuchaliby się. Ja już nic nie igluję, nic nie koluję.
Wait, I come from under. Okay.
One
No.
One window, one shot.
window.
I dziewiąty level Faceit setu.
I kill connect.
Nagrywałem rangę, bo zapomniałem sceny w OBS-ie. Nie, ja już naprawdę zachowam koncentrację, będę potrafił dawać head i tak dalej, ale generalnie to jest już ciężka sytuacja. Popcorn.
I think they're all mid.
Potrafię strzelić heady, ale co mi to da? Did they know about you?
No, I don't think so.
You go ramp, slowly. Powinno być czysto, skoro oni mnie wiedzą. Jungle? Left side? Ale że Mori dał?
I go palace.
Con.
You right?
CT last one.
I just play safe.
No i wbiegł. Nie miałbym go szans trafić, ale przynajmniej gość może ugra. No ugra. A to co dałem mu, to jest masterclass. Co z tego, że tak daje?
Nice watch.
Nie da się, nie da się na takich ludzi. I to jest, ja będę powtarzał to. Ja strzelałem 10 fragów, mnie kicknęli, miałem 2 do 11. No bo jak w enemy są same globale, same jakieś dziesiąte, no dziesiąte nie, dziesiąte, znaczy dziewiąte i ósme levele, no po prostu się nie da.
Palace.
To ja byłem już na takim tilcie, mimo że byłem skoncentrowany i tak dalej, po prostu się nie dało, obojętnie czy ja bym kurde był, nie wiem, w 100% happy, to tak czy siak bym nie wygrał na nich, bo oni za dobre heady dają, nie? No tak, tacy ludzie powinni dawać nobów, którzy nie potrafią się ruszać, nie?
Two stairs.
Tak grają prawdziwe orzełki i DMG.
Three in con.
I ten gość też nam ten meczyk, on wygra ten meczyk tym przeciwnikom, nie ma szans.
Kind of. Somewhere on A.
City?
Maybe triple.
Maybe two, I don't know. No.
Con.
One more A.
One was fire. Go back green. I fake miss. Head window.
Nice. Side. Two side.
City.
Deagle, deagle.
One city right side. Flashing city. Close right side.
Yeah.
Con.
Two con.
Flashing. Watch out. Yeah, window. Nie. Nie.
Smoke round.
Tu mid flashing.
One triple.
No i dwóch AWP-erów, kamperów. Nie, naprawdę mam dość.
Short, short, short.
Backside one.
Co gość w ogóle za movement? I dwóch baiterów w domku oczywiście, nie? O, Ocean. Kurde, on ma skilla chyba jakiegoś. Dobre, jeśli on takie rzeczy robi, no to fraguje, please. Może wykieruje. Może on ma sam...
Backside. Side now.
To nie jest rotacja. Może on sam jakiś 9 level Faceit. Good job. 10. level. <laughs> Mama! Jest, mamy to. Mamy to. Ninja.
That jungle up.
No niestety, m0nesy tutaj będzie se smurfował.
Window con and short.
Ja będę. Short. I to wiecie, nie na to, że jest ciężki przeciwnik, tylko na to, że to jest tak wcześnie. Tu powinienem smurfować sobie jeszcze i strzelać 30 co mecz.
Palace without give.
Palace? Con?
4 HP 1. Low HP last, he was window.
Nice try.
Under.
I don't see anything.
One ding mid.
One guy B. 2 B.
2B.
Flashing band.
Side bombs A. I mean bomb A.
Flashing.
Last up side.
Nice.
Nice round.
Dobra, jest jeszcze jakaś nadzieja. Tu mid.
3 mid.
Bomb is ramp. One under window. Dead window. Short low. Stay alive.
They were mid.
Yeah, jungle, jungle. Za dobry, no gość takie playsy robi, na cichu gdzieś tam, nie wiem, zboostowali się.
One already on site. Already out ramp.
Nothing.
Molly under pal.
Dead mid. Ale autentycznie. Gdybym ja grał na mainie, poziom byłby 3 razy niższy niż tutaj w tych meczach i to wszystkie pod rząd. Nie wiem, co jest grane.
HP dead. Thanks for the flash. Fucking bot.
Ech. No i se jedzie gość.
You kill.
To wygląda jak gierka na 3000 elo. 4 mecze pod rząd takie. Dead window.
One ramp.
On mi lufą bejtuje. <laughs> Aha. Nieźle.
Two mid.
Tak się ginie w tym meczu, nie? Szkoda, że gość wyszedł, nie? Jeszcze mnie próbuje kikować trapazoid, który tu nic nie zrobił. No, naszał trochę fragów, ale strollował nam parę rund. Po raz kolejny mnie chcą kikować. Supreme orły. Whatever. Dobra. O, co to? Nie spadłem? Jakim prawem nie spadłem? Widzimy się w kolejnym meczyku, znaczy w kolejnym odcinku. Miejmy nadzieję, że te mecze będą wyglądały normalnie. Jestem totalnie wykończony. Dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia. Na razie.